Dzień dobry. W dzisiejszym filmie opowiem o 5 badaniach, które warto wykonywać, by zmniejszyć ryzyko chorób serca. Na temat tych badań będę wypowiadał się na podstawie źródeł naukowych, które są umieszczone w opisie. Oczywiście można to potraktować jako dywagacje teoretyczne, jeżeli sam chcesz kontrolować swoje ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Oczywiście warto skonsultować to z lekarzem. Będę też mówił, do jakich wyników ja dążę, żeby te choroby sercowe, żeby ich ryzyko zmniejszać, ale oczywiście też można to traktować jako teoretyczną wskazówkę. I na początek należy zaznaczyć, że choroby układu krążenia to najczęstsza przyczyna śmierci w Polsce w 2021 roku, gdzie mamy pełne dane, aż blisko 35% osób umarło właśnie na tego typu choroby i jest to zdecydowanie główna przyczyna śmierci w Polsce. I co ważne, ryzyko chorób układu krążenia wzrasta wraz z wiekiem, po prostu można powiedzieć, że wręcz liniowo, ponieważ im jesteśmy starsi, tym większe ryzyko miażdżycy i wiek też jest jednym z czynników, który oczywiście zwiększa ryzyko rozwoju miażdżycy. Dodatkowo znamy praktycznie wszystkie czynniki, które przyczyniają się do ryzyka rozwoju chorób układu krążenia, dlatego też ich zapobieganie może być oparte o odpowiednie właśnie badania, o odpowiednie czynniki prewencji. Tutaj nie będę mówił o takich czynnikach prewencji, jak na przykład unikanie palenia papierosów, które jednoznacznie zwiększa ryzyko chorób układu krążenia, czy też brak ruchu, to jedynie wspomnę potem w modyfikowalnych czynnikach, na które można wpłynąć, ale oczywiście nasz styl życia też ma ogromne znaczenie. No i co ważne, choroby układu krążenia często nie dają wcześniej żadnych objawów, zanim nie pojawi się poważny incydent sercowo-naczyniowy, na przykład zawał serca czy też udar. Dlatego też tak ważna jest prewencja, bo możemy nie mieć żadnych objawów, wydaje się, że jesteśmy zdrowi, a tutaj ta miażdżyca się po prostu w tle rozwija, dlatego ta prewencja jest tak istotna. O prewencję szczególnie powinny zadbać oczywiście osoby z wysokim ryzykiem rozwoju chorób układu krążenia, na przykład te, które już miały wcześniejsze choroby, na przykład przeszły już zawał serca, czy mają też takie tendencje genetyczne w rodzinie, ale uważam, że dla każdego zapobieganie miażdżycy jest istotne, bo tak jak mówiłem, jest to główna przyczyna śmierci w Polsce i jest to choroba, która rozwija się praktycznie przez całe życie, dekadami, więc mamy też często dużo czasu, żeby takiej chorobie zapobiegać. No i zacznijmy sobie od pierwszego badania, jakim jest cholesterol LDL, który mamy na standardowym lipidogramie. Cholesterol LDL, myślę, że bardzo kontrowersyjne niestety nadal badanie, ponieważ mnóstwo osób nadal stwierdza, że cholesterol LDL nie ma żadnego wpływu na ryzyko rozwoju chorób serca. LDL nazywany potocznie złym cholesterolem i cholesterol LDL to jest ten cholesterol, który jest transportowany z naszej wątroby do ciała, z kolei HDL, czyli tak zwany dobry cholesterol, zabiera ten cholesterol z powrotem. Tutaj ten podział na zły i dobry cholesterol nie jest do końca trafny. Oczywiście cholesterol jest nam niezbędny do życia. Jest to po prostu standardowa cząsteczka, która występuje w naszym ciele i jest produkowana. Cholesterol jest produkowany przez każdą komórkę w naszym ciele. Jednak to właśnie wpływ cholesterolu LDL jest bardzo mocno powiązany z ryzykiem, z rozwojem chorób układu krążenia. I tutaj, jeżeli chodzi o w ogóle takie najjaśniejsze badania, które dla mnie mówią jasno, jak cholesterol LDL wpływa na ryzyko chorób układu krążenia, Są badania z randomizacją mendlowską i tutaj warto wyjaśnić, czym jest randomizacja mendlowska. Te badania polegają na tym, że bierzemy osoby z jakimiś czynnikami genetycznymi, w tym wypadku z wysokim lub niskim cholesterolem LDL. Oczywiście to jest pewne spektrum, czyli są osoby z bardzo wysokim cholesterolem, z niskim i na przykład pośrednim. I na przykład dzielimy ich na 4 grupy i potem tylko obserwujemy, jak osoby z bardzo wysokim, średnio wysokim, średnio niskim i bardzo niskim poziomem cholesterolu LDL, jak rozwijają choroby układu sercowo-naczyniowego, czy też po prostu inne choroby, jakie mają ryzyko śmierci ogólnie. I te badania są najciekawsze, ponieważ tutaj nie wymaga to żadnej interwencji. Oczywiście nie kontrolujemy tutaj wszystkich innych czynników, jak styl życia, czy osoba dana pali, czy ma nadwagę, czy jakiekolwiek inne kwestie. Patrzymy tylko, jak ten cholesterol LDL, który genetycznie jest u pewnych osób niski, średni czy wysoki, wpływa na ryzyko chorób układu sercowego. No i tutaj też trzeba zaznaczyć, że cholesterol LDL, stężenie cholesterolu LDL jest mocno zależne od genów. Jest to w pewnym stopniu czynnik modyfikowalny, ale jeżeli ktoś ma genetycznie bardzo wysoki cholesterol LDL, to raczej ciężko jest go dietą czy stylem życia bardzo mocno obniżać. Pewne oczywiście zależności jak najbardziej tutaj wykazuje na przykład zdrowy styl życia, aktywność fizyczna, czy też ograniczanie tłuszczów nasyconych, bo to ma największe znaczenie. No i co te badania z randomizacją mendlowską pokazują? Że osoby, które genetycznie mają to najniższy poziom cholesterolu LDL, mają o 26% mniejsze ryzyko rozwoju chorób układu krążenia i w ogóle wiele badań też pokazuje, że osoby z niższym genetycznie cholesterolem LDL mają mniejsze ryzyko śmierci ogólnie, dlatego też niższy cholesterol LDL wydaje się, że ogólnie rzecz biorąc wspiera nasze zdrowie. I związane jest to m.in. z tym, że właśnie ta cząsteczka cholesterolu LDL odkłada cholesterol właśnie we włóknach ścian tętnic i w ten sposób przyczynia się do rozwoju miażdżycy, oczywiście tak jak mówiłem, z czasem, bo ten proces zajmuje wiele lat, a nawet dekad. Jeżeli chodzi o normy dla cholesterolu LDL, to zależą one od naszego ryzyka właśnie rozwoju chorób układu krążenia. Te najwyższe normy dla osób z bardzo niskim ryzykiem jest to poniżej 115 mg na decylitr. Ja u siebie dążę na pewno do wyników poniżej 100, a nawet niższych. Drugi czynnik, który jest bardzo mocno powiązany z cholesterolem LDL, ale nawet badania wskazują, że jest bardziej istotny, jeżeli chodzi o ryzyko rozwoju chorób układu krążenia niż właśnie cholesterol LDL, to jest ApoB, czyli apolipoproteina B, konkretnie apolipoproteina B100, ale najczęściej na badaniach jest to po prostu ApoB. No jeżeli mierzymy sobie stężenie cholesterolu LDL, no to mierzymy, ile tego cholesterolu jest ogólnie transportowane w naszym krwiobiegu, a jeżeli chodzi o cząsteczkę ApoB, to tutaj ApoB określa, ile konkretnie cząsteczek takich transportujących ten cholesterol LDL znajduje się w naszym krwiobiegu. Im więcej im większe stężenie, im wyższe stężenie właśnie ApoB, tym więcej tych cząsteczek, ponieważ ApoB, czyli apolipoproteina B, jest białkiem, która jest przyczepiona do każdej cząsteczki VLDL, czyli cholesterolu o bardzo niskiej gęstości, LDL, czyli właśnie tego o niskiej gęstości, o którym mówiliśmy, oraz cholesterolu IDL, czyli takiego pośredniego rodzaju cholesterolu. I właśnie wykazano, że im więcej tych cząsteczek mamy, tym większe ryzyko chorób układu krążenia i miażdżycy, ponieważ większe ApoB oznacza, że więcej, przeważnie mniejszych cząsteczek krąży w naszym krwiobiegu i to wpływa na rozwój miażdżycy. I normy dla ApoB wynoszą często od 0,55, od 0,45 do 1,40 g na litr. Ja u siebie dążę do wyniku na pewno poniżej 1. I kolejne badanie trzecie, lipoproteina małe a, kolejna lipoproteina. I tak jak mówiliśmy o apolipoproteinie B, która jest związana z każdą cząsteczką VLDL, IDL i LDL, czyli ona po prostu mówi nam, ile jest tych cząsteczek w krwiobiegu, to z kolei lipoproteina małe a, bo tak się nazywa lipoproteina w nawiasie małe a, jest to akurat czynnik genetyczny i to jest kolejne białko, które do niektórych cząsteczek z cholesterolem LDL jest dodatkowo przyczepiona i powoduje, że te cząsteczki właśnie cholesterolu LDL są bardziej aterogenne, bardziej wpływają na rozwój miażdżycy. I ta lipoproteina małe a powoduje, że te cząsteczki właśnie cholesterolu LDL bardziej, częściej odkładają się w ścianach tętnic, a dodatkowo jeszcze może wpływać, że ta miażdżyca rozwija się szybciej. I tak jak wspominałem, cholesterol LDL, stężenie cholesterolu LDL jest mocno zależne od genów. W pewnym stopniu dieta czy styl życia mają wpływ na stężenie cholesterolu LDL, ApoB mocniej reaguje na te zmiany. Z kolei lipoproteina małe a jest czynnikiem genetycznym, to znaczy ktoś może mieć wyższe genetycznie lub niższe stężenie lipoproteiny małe a. I tutaj, jeżeli chodzi o wyższe lipoproteiny małe a, wydaje się, że to jest czynnik, który prowadzi do wczesnych właśnie chorób serca, chorób układu krążenia, które wydaje się, że nie mają żadnych przyczyn, czyli osoby, które po prostu wcześniej albo chorują na układy krążenia, albo nawet umierają na choroby układu krążenia, na miażdżycę, po prostu mają prawdopodobnie zwiększone lipoproteiny małe a. Dlatego też jeżeli w rodzinie występuje zwiększone po prostu genetyczna tendencja do chorób układu krążenia, które występują wcześniej, warto zbadać sobie lipoproteinę małe a. I jest to czynnik genetyczny i do niedawna jeszcze wydawało się, że nie ma żadnych metod, żeby tę lipoproteinę małe a w jakikolwiek sposób obniżać, no bo tutaj dieta, styl życia, jakiekolwiek czynniki takie związane właśnie ze stylem życia czy odżywianiem w ogóle nie mają wpływu na lipoproteinę małe a i wydaje się też, że to jest czynnik, który bada się raz, chociaż miałem osoby też na konsultacjach, które kilka razy badały sobie lipoproteinę małe a i były tam niewielkie zmiany. Jeżeli ktoś ma rzeczywiście wysoką lipoproteinę małe a, no to raczej to leczenie jest jedyną rzeczą, która może być tutaj pomocna. Kolejny czwarty czynnik i to jest kolejne badanie z krwi, jest to homocysteina. Homocysteina jest aminokwasem, który przyczynia się do stanów zapalnych w naszym ciele, tak naprawdę do chorób serca, do rozwoju demencji i w ogóle różnych innych problemów zdrowotnych, jak nawet szumy uszne. I ogólnie homocysteina wysoka po prostu zwiększa ryzyko różnych chorób chronicznych, dlatego też utrzymywanie prawidłowego stężenia homocysteiny dla ogólnego naszego zdrowia jest jak najbardziej kluczowe. I co ciekawe, w 2022 roku wyszła metaanaliza badań właśnie dotyczących ryzyka czynników wpływających na rozwój choroby Alzheimera i ogólnie demencji. I okazało się, że hiperhomocysteinemia, czyli wysokie stężenie homocysteiny, jest najbardziej kluczowym czynnikiem, który do chorób neurodegeneracyjnych się przyczynia. U osób starszych też ta wyższa homocysteina jeszcze bardziej do ryzyka chorób układu krążenia się przyczynia, dlatego też kontrolowanie stężenia homocysteiny jest tutaj kluczowe. Homocysteina jest takim Ciekawym, powiedzmy, czynnikiem, że jeżeli jest nieprawidłowo po pobraniu próbki przechowywana, to ona po prostu wzrasta, jeżeli jest źle przechowywana, więc warto zwrócić uwagę na to, jak jest pobierana ta homocysteina i jak jest potem przechowywana, lub też jak daleko mamy laboratorium główne, które od punktu pobrania, w którym pobieramy krew, żeby też poziom homocysteiny nie był sztucznie zawyżony. No i jeżeli chodzi o standardowe normy dla homocysteiny, to wynoszą one do 15, jeżeli nie suplementujemy się witaminami z grupy B, a do 12, jeżeli się suplementujemy witaminami z grupy B, co oczywiście wskazuje, że B-kompleks, witaminy z grupy B bardzo skutecznie obniżają stężenie homocysteiny i akurat dąży do wyniku jednocyfrowego poniżej 10. No i co ważne, co ciekawe, wiadomo, B-kompleks obniża stężenie homocysteiny, ale oprócz tego bardzo skuteczna pod tym względem jest też kreatyna albo na przykład TMG, czyli też betaina. No i ostatnie badanie to już akurat nie jest badanie z krwi, ale jest to badanie, które każdy może wykonać w domu i jest to badanie ciśnienia krwi, ponieważ wyższe ciśnienie krwi jednoznacznie jest związane z chorobami układu krążenia i najbardziej właśnie o nadciśnieniu mówi się, że to jest właśnie cichy zabójca, bo nadciśnienie nie boli, nie powoduje żadnych problemów zdrowotnych i ogólnie jeżeli nie badamy sobie ciśnienia krwi wcale, no to prawdopodobnie nie będziemy wiedzieli, że takie nadciśnienie w ogóle nas dotyczy. Jeżeli chodzi o nadciśnienie, to tutaj w ogóle normy z czasem mocno się zmieniły. Jeszcze do jakiegoś tam kilka lat temu nadciśnienie traktowano jako ciśnienie powyżej 140 na 90. Teraz te normy zbliżają się bardziej do 130 na 85. Coraz bardziej mówi się o tym, żeby po prostu dążyć do tego ciśnienia 120 na 80, czyli takiego powiedzmy idealnego i że wszystkie podwyższone ciśnienie powyżej to zwiększa ryzyko chorób układu krążenia, ale też innych chorób chronicznych. I co ważne, coraz większą uwagę się zwraca na ciśnienie rozkurczowe, czyli to mniejsze, żeby one naprawdę było na poziomie 80 mg słupka rtęci, a już nawet wyniki powyżej 85 mogą być problematyczne. I tutaj też znowu jest wiele kontrowersji, że nadciśnienie, że te normy są zniżane po to, żeby coraz więcej osób stosowało leki na nadciśnienie, ale po prostu nadciśnienie jest tak kluczową kwestią, jeżeli chodzi o ryzyko chorób układu krążenia, że jego kontrolowanie jest tutaj po prostu kluczowe i moim zdaniem po prostu obniżanie tego ciśnienia krwi populacyjnie jest czymś, co mocno zmniejsza ryzyko chorób serca właśnie po prostu na świecie, szczególnie w krajach rozwiniętych. I tutaj kolejne badanie wykazało, to w ogóle było też badanie z randomizacją mendlowską, które dotyczyło i cholesterolu LDL, i ciśnienia krwi. I tutaj były osoby, które miały na przykład i niskie ciśnienie krwi, i niski cholesterol LDL, lub też różne tego kombinacje, ale wykazano też, że samo niskie ciśnienie krwi obniża ryzyko chorób układu krążenia o 17%, a każde zmniejszenie ciśnienia krwi o 10 mm słupka rtęci zmniejsza ryzyko poważnych incydentów sercowo-naczyniowych aż o 45%. Czyli jeżeli ktoś miał Na przykład ciśnienie krwi powiedzmy 160 na 120, to obniżanie tego ciśnienia o każde 10 mm słupka rtęci to aż o 45% mniejsze ryzyko poważnych incydentów sercowo-naczyniowych. Dlatego też kontrolowanie ciśnienia krwi jest tak kluczowe. Ciśnienie krwi oczywiście możemy sobie zbadać w domu i to ogólnie jest też preferowana metoda, bo jeżeli mierzymy w gabinecie lekarskim ciśnienie krwi, to często występuje syndrom białego fartucha, po prostu ze stresu to ciśnienie jest wyższe. Jeżeli chodzi o pomiar ciśnienia krwi, to warto zwrócić na kilka rzeczy uwagę, żeby mieć odpowiedniego rozmiaru mankiet do pomiaru ciśnienia krwi, ponieważ też badania wykazują, że u osób, które mają duże ręce i mają zbyt mały mankiet, wychodzi zbyt wysokie ciśnienie krwi, u osób, które mają zbyt małe ręce do mankietu, mają to ciśnienie krwi obniżone. Dodatkowo ciśnienie krwi należy kontrolować w ten sposób, że 5 minut spędzamy w pozycji siedzącej. Nie możemy mieć w ogóle pełnego pęcherza, bo to ma ogromny wpływ na ciśnienie krwi, co ciekawe. I dodatkowo nie możemy mieć na przykład skrzyżowanych nóg, tylko po prostu przez 5 minut w spokoju siedzieć i potem to ciśnienie krwi mierzyć. I ciśnienie krwi naprawdę w domu polecam kontrolować dobrej jakości urządzeniem regularnie. Jeżeli to ciśnienie krwi jest podwyższone, to podjąć odpowiednie kroki, które tutaj pomogą. I z wszystkich czynników, które dzisiaj opisałem, ciśnienie krwi najlepiej oczywiście reaguje na styl życia, bo po prostu aktywność fizyczna, czy na przykład większa ilość potasu oraz oczywiście ograniczanie soli w diecie bardzo mocno tutaj pomaga. My jako naród też bardzo dużo tej soli spożywamy i to jest też przyczyną, coś co się przyczynia mocno do nadciśnienia, bo spożywamy ponad 11 gramów średnio tej soli dziennie, co jest naprawdę dużą ilością. Oczywiście też aktywność fizyczna jest tutaj kluczowa, w ogóle ogólnie jeżeli chodzi o choroby układu krążenia, a pod względem ciśnienia to już szczególnie. Tutaj też podam oczywiście swój przykład anegdotyczny, ale kiedyś miałem właśnie to nadciśnienie zdiagnozowane gdzieś w szkole, po prostu był to syndrom białego fartucha i gdzieś tam wydaje mi się, że około 140 na 90 to ciśnienie wynosiło. Obecnie badam sobie to ciśnienie dosyć regularnie i teraz wiadomo też zdrowiej się odżywiam, czy też więcej trenuję, ale to ciśnienie zawsze mam poniżej 120 na 80 i myślę, że akurat aktywność fizyczna jest czynnikiem, który najbardziej na to wpłynął, ale ciśnienie krwi naprawdę najprostsze badanie do monitorowania, bo tutaj po prostu możemy to robić w domu regularnie, więc bardzo polecam i to jest 5 najważniejszych czynników, które zmniejsza ryzyko chorób układu krążenia. A jeżeli ten film Ci się podobał, to zapraszam do zostawienia łapki w górę, do subskrypcji, a w opisie znajdziesz oczywiście wszystkie źródła i linki, ale także to, gdzie możesz mnie znaleźć, czy też podjąć współpracę indywidualną, także zapraszam.